I nie ma już dla ciebie potępienia. Nieraz są ludzie, którzy w związku ze swoją historią, z różnymi doświadczeniami niesprawiedliwości czy nawet grzechu innych, noszą w sobie pewien wyrok potępienia. Uważają, że ich życie jest czymś właściwie przypadkowym, że oni nie mają po prostu szansy na to, żeby być szczęśliwi. Dla tych, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa, nie ma już potępienia. Już się nie musisz potępiać, już nie musisz myśleć o sobie źle, dlatego że jest dla ciebie życie, które płynie z miłości kochającego Ojca. Jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. To prawo życiodajnego obumierania jest jednym z tych Bożych praw, które można niemalże eksperymentalnie sprawdzić we własnym życiu, że działają. To, co mówi dzisiaj Jezus, że kto kocha swoje życie, ten je traci, a kto jest gotów stracić swoje życie ze względu na miłość Boga, miłość bliźniego, ten je będzie miał, będzie nie tylko w życiu pozagrobowym, w życiu wiecznym, ale i dzisiaj, tu i teraz. No dobrze, ale co to znaczy w gruncie rzeczy kochać swoje życie, czy nienawidzieć swoje życie, jak mówi Ewangelia? To znaczy w gruncie rzeczy zaprzeć się swojej wizji szczęścia i swojego planu na swoje szczęśliwe życie właśnie ze względu na miłość, na pragnienie dobra innego człowieka.
No myślę, że tutaj takim dobrym przykładem to są te matki, które nieraz zapierają się po prostu swojego życia, rezygnują ze swojego życia ze względu na dzieci, które rzeczywiście rezygnują ze swojego życia towarzyskiego bardzo często. Nieraz no, trochę się, jeżeli chodzi o wygląd, mają do siebie pretensje, że tak się zapuściły i tak dalej, do fryzjera już tyle czasu nie poszłam i tak dalej. Nieraz tyle razy trzeba nieraz do dzieci wstawać w nocy, zwłaszcza jak są małe, a jak są większe, no to ile razy człowiek po prostu myśli o jej, gdzie ona teraz jest, gdzie on teraz, co on teraz robi i tak dalej. Nieraz człowiek bardzo dużo przeżywa ze względu na dorastające dzieci. A mimo to te matki są szczęśliwe. Kiedy wstają do dziecka w nocy, bo ząbkuje, bo ma zielone kupy i tak dalej, gorączkuje. Kiedy przychodzi cierpieć, oddawać życie dla tego dziecka, mimo to są szczęśliwe. Tutaj mamy w parafii taką rodzinę, która ma trojaczki, trzech synków. Fantastyczna rodzina. Ale trzech synków w jednym wieku to jest niesamowita historia, bardzo trudna. Dlatego, że po prostu no, <laughs> masz tylko dwie ręce, a ich jest trzech. I na przykład, kiedy idziesz do kościoła z trzema urwisami, takimi właśnie w tym wieku, w którym oni są, nie upilnujesz. Bo zawsze nawet jak dwóch złapiesz, to trzeci ci ucieknie. Także nieraz, jak widziałem tych rodziców, naprawdę byłem tak pozytywnie poruszony, bo z jednej strony oni biedni się krępują tego, że no właśnie z tą trójką dzieci nie można gdzieś pójść, nie można się pokazać i tak dalej, no bo zawsze będzie trudno ich upilnować, ale z drugiej strony kochają tych trzech swoich urwipołciów i w gruncie rzeczy są zadowoleni, chociaż rzeczywiście jest trudno wychowywać takich trzech zbójców. Tak jest rzeczywiście, że to potem przynosi życie. Każdy element naszego życia, którego się zapieramy ze względu na miłość Boga, na innych ludzi, on potem przynosi życie. On potem daje plon, on potem wzrasta w życiu innych ludzi. I nie zawsze my jesteśmy w stanie powiedzieć, że to będzie tak czy inaczej. Ale to jest jak ogień, który podpala jakieś inne ognisko. I nawet nie wiemy, kiedy i gdzie przyjdzie ten plon, kiedy i gdzie będzie owoc. Tak kocha nas Jezus. Jezus nas kocha całkowicie bezwarunkowo, całkowicie bez oczekiwań na naszą przemianę, na to, że będziemy lepsi, że będziemy pozytywniejsi, ale ze względu na swoją miłość do nas, On oddaje wszystko, co ma. Absolutnie wszystko. Do tego stopnia, że ciągle nas w sercu usprawiedliwia. I teraz w tym okresie Wielkiego Postu, kiedy rozważamy właśnie często mękę pańską, chodzimy na drogę krzyżową, na gorzkie żale, to dotykamy tego misterium rzeczywiście miłości Jezusa do nas całkowicie niepojętej. Jezus, który na krzyżu modli się: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To nie jest żadna taktyka, to nie jest żadna chęć nauczenia kogoś czegoś. Jezus umiera, za chwilę nie będzie żył. W ostatnich słowach swego listu mówi: Ojcze, oni naprawdę nie wiedzą, co czynią. Usprawiedliwia w sercu, myśli dobrze cały czas, nawet o tych, którzy go przybili do krzyża. O ileż bardziej o mnie i o Tobie myśli dobrze Jezus. Nawet wtedy, kiedy popełniamy kolejny raz ten sam grzech i nie wiemy, co robić. Nawet wtedy, kiedy jesteśmy niesprawiedliwi wobec innych. Jezus kocha nas i daje swoje życie dla nas. I zobaczcie, to nas ożywia. To daje nam nowe życie, nową nadzieję, nową perspektywę i doświadczenie tego nowego życia w naszym życiu, w naszym małżeństwie.
To dobrowolne obumarcie to jest coś, co ma miejsce też w jakiś sensie w sakramencie małżeństwa. Wtedy, kiedy przyrzekamy, ja taki to a taki, biorę ciebie, Hildegardo, za małżonkę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci. Ja nie wiem, co będzie. Nie wiem, jak będzie. Być może rzeczywiście będzie zdrowie, być może będzie choroba, być może będzie dobra dola, być może będzie zła dola. Ale ja jestem gotów Ciebie kochać i oddawać moje życie dla Ciebie, niezależnie od tego, jak nasze losy się potoczą. Tak ślubował nam dozgonną miłość Jezus Chrystus. Jeśli masz chociaż odrobinę takiej miłości, tej miłości bezwarunkowej, która jest gotowa oddawać swoje życie, darować siebie, by być darem, błogosławieństwem dla drugiej osoby, tak by ona mogła dojrzewać, by mogła mieć życie, no to Ci gratuluję. Dlatego, że to też da owoce, przyniesie plon w Twoim życiu. Tak jak to ziarno pszenicy, tak Ty będziesz doświadczał tego, że życia wiecznego, które się nie kończy. Jeśli chcesz posłuchać Ewangelii albo komentarza do niej, kliknij tu. Jeśli interesują Cię słowa Jana Pawła II, które przygotowaliśmy dla Ciebie, kliknij tu. A jeśli interesują Cię inne słowa Jana Pawła II przygotowane przez różnych pasjonatów, kliknij tu.
Młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić.